Cześć, witajcie kochani. Właśnie wyszłam z domu. Jak widzicie, jest zimno. <laughs> Naprawdę jest bardzo zimno, jest minus trzynaście chyba znowu. Ta temperatura się trzyma tak dość mocno. No ale wyszłam i podążam, słuchajcie, Boże, ja podziwiam ludzi bez czapki. Idzie kobieta bez czapki, po prostu ja naprawdę podziwiam. Ja tu jestem tak zaopatrzona, zaopatulona, jak widzicie, jak zawsze. A ludzie często chodzą, a później w starszym wieku, takim już jak mój, zaczynają te sprawy reumatyczne wychodzić. Chociaż akurat w moim przypadku tak się składa, że ja zawsze chodziłam tak ciepło ubrana, bo mi zawsze było tu zimno i może dlatego właśnie też mam taki problem dziś, jaki mam, bo dla mnie Islandia jest jednak troszeczkę za zimna, za dużo wilgoci tu jest. No, tu mamy właśnie, widzicie, hulajnogę pozostawioną i spotkałam się z tym, że ludzie nie rozumieją, czemu te hulajnogi leżą na Islandii, na ziemi. Otóż one leżą dlatego, że to są płatne hulajnogi i wynajmujemy sobie taką hulajnogę w aplikacji. Każda hulajnoga tam ma napisane, w jakiej aplikacji ściągamy, ileś tam się płaci i naliczana jest za każdy kilometr e, opłata i ściąga nam to z konta. Także niezły system, widzicie, zaziajałam się. Dawno nie wychodziłam, dlatego właśnie idę. Co prawda przy takiej temperaturze mówić chyba nie jest za dobry pomysł. Zwłaszcza, że ja w tej chwili zaczynam tak bardzo głęboko oddychać, natlenia się. O, ale piękny widok. No pięknie jest dzisiaj, słoneczko i oj, twarz czuję, że normalnie mnie a, piecze. No dobrze, ale teraz wam jeszcze coś pokażę ciekawego. Otóż widzicie przede mną sklep Czerwonego Krzyża, który, tam widzicie kartki na oknie. Patrzę, jak ja mam tu wejść, bo ja muszę tam w ogóle wejść, w tamtą stronę idę gdzieś. Nie ma przejścia. O, ale dobrze, skoncentrujmy się. Patrzcie, następny bez czapki. <laughs> Słuchajcie, skoncentrujmy się na tym sklepie. Patrzcie, jak ja mam tu wejść. No cóż, dobrze, że wózeczek jest pusty, ale Tu widzicie naszych wszystkich azylantów. Osoby, które są na jakichś zasiłkach azy- azylanckich. Ponieważ wam to pokażę. To jest bardzo nieprzyjemne miejsce, bo kiedyś taką kartę za pięć tysięcy koron każdy mógł dostać na Islandii, kto miał bardzo niski dochód. A jak możecie gdzieś tu przeczytać, nawet w języku polskim nie napisali, gdzie tylu Polaków jest. To dobrze. Bynajmniej widać, że my nie musimy tutaj przychodzić i żebrać. E, sklep jest tylko, widzicie, akceptowalny z tą kartą. No i to jest takie ukryte. To jest bardzo ukryte właśnie. A coś, dlatego, czekajcie, bo tu ludzie idą, idą i ja tak idę i gadam od rzeczy. O co chodzi z tą kartą? Jakiś czas temu ja próbowałam dla moich sąsiadów właśnie rzeczy dostać z Czerwonego Krzyża i pani mi powiedziała, że ta karta już więcej nie jest dla ludzi takich, dla Islandczyków nawet, tylko jest wyłącznie dla nowo przybyłych do Islandii na azyl. I tu mamy właśnie Ukraińców, jakichś Irakijczyków. Nie wiem, nie interesuje mnie to, skąd ci ludzie są. Mnie zainteresował właśnie fakt któregoś dnia, że a, bardzo rasistowsko podchodzą do tego, gdzie to jest kraj, w którym nie ma takich właśnie miejsc, żeby tak ludzi segregować. O, segregacja jest, o, to chciałam powiedzieć, takie słowo użyć, segregacja ludzi, bo my nie możemy już w tym sklepie przyjść i cokolwiek kupić sobie za te karty, bo nam, ludziom, którzy mieszkają na stałe na Islandii, odebrano te karty na rzecz tych ludzi. I powiem wam, że ja osobiście jestem za zmniejszeniem, o patrzcie, pies na Islandii to też rzadko się następna osoba bez czapki. A ja jestem osobiście trochę za zmniejszeniem, nie wpuszczaniem tych ludzi do, tutaj do kraju, dlatego że Islandia jest za mała i pomimo, że tak jak ludzie tu przyjeżdżają i mówią, że nieprawda i tak dalej, nie, dużo Islandczyków dziś, a, dużo dziś Islandczyków właśnie mówi o tym, że system islandzki nie, nie wydoli tego. Gdzie ja mam iść? Słuchaj, no muszę gdzieś iść, o mój blok. Gdzieś muszę iść. Tylko szukam numer trzydzieści trzy. Czyli muszę się cofnąć gdzieś tu. Bo ja idę do numeru na Tipeta dwadzieścia dziewięć. Jakoś tak.
No, także idę zobaczyć do takiego klubu Geysir. Co tam jest? Boże, jak to jest ślisko. Tu aż iść się nie da. Klub Geysir jest to miejsce dla ludzi takich jak ja, którzy siedzą i za bardzo nie mają co w ciągu dnia porobić. Uff, gdzież to jest? Patrzyłam na mapie. Coś czuję, że to jest w drugą stronę. Wiecie, w Islandii numery to w ogóle idą tak, że widzicie, nie ma numerów na budynku. Ale ja już czuję, że to idzie w tamtą stronę, bo mi to na moją intuicję tam wygląda. Także cofnę się. Tu nigdzie nie ma numeru. O, tu jest trzydzieści, co? Bo ja nie widzę. Mam za słabe już okulary w tej chwili. trzydzieści pięć. Okej. Dobrze. Czyli... Uff, ale ta para z buzi <laughs> bucha jak u konia. No. Także widzicie, no takie mam poglądy swoje i w sumie ja o moich poglądach nie mówię tutaj na kanale, no ale wam mówię, co mi się nie podoba względem mm, klasyfikowania ludzi. I też właśnie w momencie, kiedy taki post jest na internecie, Islandczycy, bo ja sobie tłumaczę, tam tłumaczę, Islandczycy bardzo często właśnie piszą o Polakach, że znowu Polacy będą pracować za niskie stawki, bo to słuchajcie, po prostu oni piszą, aby pisać bez ładu ani składu, nie zawsze odnoszące się do konkretnego posta, ale zauważyłam, że właśnie dużo ludzi zaczyna mówić o tym, że za dużo Islandia wpuszcza w tej chwili azylantów. I wczoraj miasto Hafnarfjörður podpisało jakąś umowę, że przyjmie czterysta pięćdziesiąt osób z Ukrainy. Słuchajcie, ja to rozumiem, ale czterysta pięćdziesiąt osób, słuchajcie, wiecie ile się czeka na Islandii na mieszkanie socjalne? Osoby takie jak ja, czyli na rencie, nie mają w ogóle szans, bo ja sama czekałam, nie wiem ile, osiem lat, a też spotkałam osoby, które czekały i dziesięć lat i nie dostały, dlatego że były samotne. Ten system socjalny na Islandii w ogóle nie działa, a oni ściągają właśnie... A, Boże, jakie mam tu iść? No zobaczcie, jakie dzisiaj mam przeszkody. No nie wiem, jak ja mam tu iść. A oni dzisiaj ściągają osoby, które te mieszkania socjalne gdzieś dostaną, chociaż też jest e, oferta od miasta, że miasto pomaga wpłacić kaucję, ale ja też słyszałam od ludzi, że osoby, które mają mieszkanie do wynajęcia, zawyżają te ceny bardzo mocno, są straszne w tej chwili ceny za wynajem To ponoć, ja to tylko słyszałam, miasto oferuje tym osobom prawie dwa razy wyższy czynsz, żeby wynajęli to e, mieszkanie swoje dla nowoprzybyłych, nazwijmy ich tak. Także widzicie, taki właśnie jest myk. Nie, nie w porządku i dlatego ja mówię o tym, przyjeżdżając na Islandię, wiecie, ta cyganka ostatnio, którą spotkałam, dobrą bajkę sobie wymyśliła, ale to mnie uświadomiło to, że faktycznie może ktoś też taki być, bo ja na przestrzeni lat, gdzie ten, ten, to miejsce jest, ja na przestrzeni lat wiele razy spotkałam, on już chyba tam jest, wiele razy spotkałam osoby, które, a, które właśnie tak utknęły. To nie, i nawet dlatego ja jej w to, to wtedy uwierzyłam. Słuchajcie, przede mną jest po prostu, zobaczcie, sam lód. Idę po lodzie, ślisko jest. Tutaj nie jest to posypane, to należycie. No ale widzicie, tak u nas właśnie jest. Przejedzie taki wózeczek, a później już nie przejedzie. Idzie się po lodzie, specjalne kolce są na buty, ale ja tych kolców no nie założyłam, bo nie pomyślałam, bo za rzadko wychodzę. Jest Kluburinn Geysir. Widzicie, Skipholt ulica i zobaczymy, co tu jest. Idę zobaczyć, a tam dalej żółte, na żółte się świeci bonus i też właśnie po to mam ten wózek. Będę tam iść. Byłam w gejzerku. No i słuchajcie, dowiedziałam się, że tak ogólnie to niby nie ma tutaj co robić dla mnie. Bardzo mało ludzi było, siedzieli coś przy komputerach robili. No to jak zobaczyłam już te komputery, to stwierdziłam, przepraszam, że może coś dla mnie jednak się znajdzie. I oni się bardzo zainteresowali, co ja wiem, co, co ja potrafię robić. Widzicie, znowu hulajnogi? Ach. No i postanowiłam, że po prostu na spokojnie już przyjdę jutro i a po prostu wszystko tam podpiszę, bo muszę podpisać jeden dokument, że to ja. I jutro spróbuję przyjść tutaj na trzynastą. Także też inaczej się ubiorę, bo e, widzicie, za ciepło się ubrałam i było gorąco. Ten pan był bardzo miły, chciał ze mną rozmawiać. Ja nie chciałam, strasznie nabrudziłam błotem. <laughs> Przeprosiłam. No ale cóż ja na to mogę poradzić, jeśli tak jest. Ci ludzie gdzieś tam siedzą, fajnie było, jakieś nowe twarze. A ja oczywiście przeprosiłam, że jestem niemiła, no bo ja czuję, że jestem nie za miła, bo ja chciałam wyjść, a on bardzo chciał, żebym ja została. No słuchajcie, byłam w gejzerze, w gejzerku. Nie wiem, czy znalazłam tam coś dla siebie, ale ogólnie spróbuję tam podejść jutro.
Stoję właśnie na przejściu, widzicie, na czerwonym. O, fajnie zmieniło się, bo nie byłam w stanie wcisnąć tam guzika po drugiej stronie, bo było tak oblodzone i zawalony guzik, że nie dałam rady. Wszędzie stoją u nas te hulajnogi. Piękny dzień jest. Właśnie wyszłam z bonusa i sobie idę do domu w tej chwili. Słuchajcie, wszystko jest tak strasznie oblodzone. Bardzo ciężko się idzie. Nie wiem, jak mi się będzie w ogóle nagrywało, bo chciałam nagrywać e, kamerą, ale się okazało, że kamera strajkuje na tym mrozie. Mamy minus dwanaście na tę chwilę. Jest godzina, nie wiem, po trzynastej. I powiem wam, że zobaczymy, co się nagrało z kamery, więc może tutaj jeszcze w tym filmie pokażę wam kawałek to, co się nagrało, zanim kamera się wyłączyła. A jeżeli nie, to innym razem. No, ja sobie idę, widzicie, przepiękne jest, e, przepiękną mamy pogodę, naprawdę jest wspaniale. A przy tym mrozie idę z moim wózkiem i słuchajcie, ta ręka mnie tak już boli, że ciągnę ten wózek, nagrywam dla was. Póki ręka jest prosto, jest ok. Najgorzej jest mi dźwigać. I się okazało, że nie mogę nawet litra mleka podnieść, także no widzicie sami, jest ostro. Byłam też dzisiaj um, na rehabilitacji, ale nie jako ja, tylko byłam się zapytać, czekajcie, sobie rękawiczkę ubiorę, ale żeby ją ubrać, nie mogę wyłączyć kamery, bo o, palca musiałam schować, bo tą rękawiczką nie mogę, e, telefon nie działa na tą rękawiczkę, znaczy rękawiczkę na ten telefon. No i widzicie, sobie tak idę, nie ma ani chodnika dzisiaj, ani nic. A propos rehabilitacji, to byłam się po prostu spytać, kiedy on mnie nie weźmie na tą rehabilitację i akurat miałam szczęście, bo ten mój rehabilitant, u którego już byłam kilkukrotnie, stał z jakimś swoim pacjentem i tam ćwiczyli razem. Więc plus taki, że mogłam się go spytać kiedy i powiedziałam, pomyśl o mnie, bo mnie ta ręka już tak boli, że nie mogę się nawet ubrać. Tak, kochani, nie mogę się ubrać. Mam poważny problem, nie wiem, co się stało. Dzisiaj w nocy już wzięłam Parkodin, którego mówiłam wam ostatnio, staram się nie brać, ale postanowiłam zobaczyć, czy on mi jakiś tam nie zmniejszy, dajmy na to, opuchlizny. No i nie wiem, tak troszeczkę lepiej było rano, ale wieczorem już było naprawdę fatalnie. Zobaczcie, jak pięknie widać miasto. Tak, jutro postanowiłam pójść do tego miejsca Gejzer, zobaczyć jeszcze raz, co tam jest. Mam nadzieję, że nie zapomnę, bo się tak zakręcę rano. Chcieli mnie zostawić, chcieli ze mną rozmawiać, ale słuchajcie, przy takim mrozie się tak ciepło ubrałam, że ja muszę wziąć samochód i podjechać, żeby mieć, mieć po prostu mniej ubrań na sobie, bo jest taki po prostu mróz, I, a, i to po prostu inaczej jest a, niebezpieczne później wyjść i iść takim spoconym. Już zaczęłam tam się pocić i mówię do niego, no ja muszę iść, bo ja się zaczynam pocić. Widzicie w tle urząd podatkowy, daleko nie mamy tutaj. <laughs> No. Także pocenie nie jest dobre. A co będę robić? Dziś nie wiem, co będę robić, nie mam planu. Chciałam iść dzisiaj na spacer. Śmierdzi spalinami, nie lubię właśnie tych spalin. I jak sobie tak wyjdę parę razy na spacer, to na pewno będę się lepiej czuć na głowie, bo trochę mnie właśnie doły łapią. A i myślę, pójdę sobie tędy na skrót, widzicie, bo ja tu mam takie właśnie swoje miejsca, skróty. No jak się gdzieś mieszka w jednym miejscu, to się jednak już po jakimś czasie dużo wie o danej miejscówce, nie? No i problem jest taki, że ja wyszłam może z godzinkę temu, niecałą. No, z czterdzieści minut, więcej nie będzie. No mam teraz wybór, czy zejść tu schodami i przez parking na skrót, czy iść dookoła. Ja chyba jednak pójdę dookoła, bo nie, z tą ręką nie mam jaka, przejdę się. Um, tak, zgubiłam wątek. O Jezu, widzicie? No, dlatego ja muszę zacząć wychodzić z domu, bo coś zaczęłam wątki tracić. Um, no, komuś się drzwi urwały w czasie wiatru. Nie wiem, czy widzieliście. Widać było, że miał po prostu w czasie wiatru wyrwane drzwi. Co prawda ostatnio wiatrów nie ma, no ale widać, że tam coś się wydarzyło. Piękna pogoda jest. Ja chcę nagrać właśnie pozytywny, fajny film jeszcze na moją grupę aloesową. I właśnie do tego potrzebuję się zebrać. A jest tak pięknie, właśnie przypomniało mi się, chciałam wam powiedzieć, że te czterdzieści minut może temu ja wyszłam. I chce mi się już iść do łazienki, więc w moim przypadku taki spacerek daleko też trochę mija się z celem, bo zaraz mi się chce iść do kibelka. No, siku. A wcale dużo nie wypiłam, także teraz jak przyjdę do domu, na pewno nażłopię się kawy, nażłopię się herbaty i w ogóle nie wyjdę. Także jak ja chcę wyjść, gdzie ja tu idę? Zobaczcie, idę chodnikiem. Straszne. Przez jakieś góry i doliny. Z jednej strony każdy z nas mówi o tych samochodach, co tak parkują, nie idzie przejść później, ale z <laughs> drugiej strony nie ma miejsc parkingowych i każdy z nas jeżdżących samochodem, który parkuje, to doskonale sobie chyba zdaje sprawę, że jak coś się trafi, to się wjeżdża, nie? No. O, tu są właśnie, widzicie, nawet w języku polskim jest napisane szkło.
Papier, bo ludzie nie wiedzieli, gdzie wrzucić. I napisali w języku polskim. Tu są właśnie kontenerki. Kiedyś wam pokazywałam z ubraniami. Już są dwa. Kto to postawił drugi zielony, bo był z Czerwonego Krzyża. I... A, to jest na butelki. Okej, to ten zielony nie jest na ubrania, on jest na butelki. A, szkoda. Bo szczerze mówiąc nie lubię dawać ubrań do Czerwonego Krzyża. Właśnie z takich względów, że rodowici miejscowi nie mogą dziś nic otrzymać od Czerwonego Krzyża, bo nie chce Czerwony Krzyż pomagać. Pomaga tylko nowo przybyłym. Takich ładnie nazwijmy. O, no dobrze, kochani, słuchajcie, nie wiem jak to dziś tu będzie w tym filmie. Taki bardzo krótki jest ten vlog, bo bardzo źle się mi nagrywa. Może później wezmę. Chciałam kamerę wziąć, ale kamera mi się wyłączała, jest za duży mróz. Bateria po kilku minutach po prostu wyłącza kamerę. Także mogę jedynie nagrać z samochodu coś. A na razie nie jadę, bo wam powiem tak szczerze, że ja oszczędzam paliwo do końca miesiąca, gdyż mam, może nie końcówkę, ale, a, ale słuchać jak ja idę. No po prostu nie chciałabym kupować paliwa do końca miesiąca i tak właśnie to też jest moja mobilizacja do wyjścia, do przejścia się do sklepu. No ale fajną rzeczą jest, że dziś w sklepie kupiłam pomidory, które są bardzo smaczne i raczej nie popleśniałe, bo te ostatnio co kupiłam były spleśniałe. Już od samego początku były zapakowane, tam musiało być za ciepło, jak je zapakowali, zapociły się i w sklepie nie było tego widać. A pomidorki były z taką lekką pleśnią. Napisałam do bonusa, kazali mi je oddać, później się okazało, ta pleśń zniknęła. Biała pleśń, ale ja postanowiłam tego nie jeść, bo w ogóle nie powinniśmy, powinniśmy jeść niczego, co jest spleśniałe, bo pleśń ma to do siebie, że przechodzi głębiej i nie odcinajcie tego, bo naprawdę to są związki później rakotwórcze i niedobre dla nas. Można się poważnie rozchorować. Także ja postanowiłam je wyrzucić. Po prostu nie będę do bonusa iść i prosić o oddanie pięciu pomidorów, bo przeżyję bez tego i nie muszę tam się produkować. Po prostu wiem już, żeby ich nie kupować i tyle. A no, także słuchajcie, pozdrawiam was zawsze także, także. Jak ja czasami się słucham na właśnie co ja nagrywam, to widzę, że powtarzają mi się jakieś wyrazy. Właśnie, no. Także właśnie kończę.
No. Bo to już takie, wiecie co? Jest jakoś tak dziwnie zakodowane, że pewne regułki takie wyszły i mówi je się automatycznie. Z biegiem lat, z biegiem nagrywania one wyszły jakby automatycznie. A doszłam do domu, dotarłam, dojechałam moim wózkiem, ręka boli od ciągnięcia, także ja się rozłączam, bo też mi się ciężko nagrywa. On się nie wyprowadził. A czemu mi mówili, że on się, chyba, że on taki syf zostawił, ten gość po sobie. Aj, muszę się dowiedzieć. Zaraz się dowiem, czy się wyprowadził ten, co mi samochód ukradł. Uff. No, także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, cieplutko z mojego minus dwunastu. Jak widzicie, moja miejscóweczka letnia sobie tu czeka. Właśnie już zaplanowałam, że będę tu sobie z kocykiem, z krzesełkiem przychodzić i siedzieć z freją. A właśnie, widzicie, tu mamy pojemniki, kubły na śmieci. Tam niebieskie. Są trzy takie wielkie pojemniki. I muszę wywieźć moje papiery. Kontajn. Muszę wywieźć moje papiery i nigdy nie wiem, czy tam jest pusto, czy pełno, bo jak z nimi zjadę i jest pełno, to nie wyrzucę. Dobra. Słuchajcie, trzymajcie się. Na razie. Cześć.